Hej, hej, witajcie kochani. My się za chwileczkę wybieramy na niedzielny spacerek. Jeszcze nie wiem gdzie, na pewno gdzieś poza miasto, gdzie jest świeższe powietrze. I zabieram ze sobą ten oto uchwyt, który widzicie tutaj. Jest to ten uchwyt z TEMU, pokazywałam Wam w holu zakupowym. On jest do telefonu, po to, żeby go założyć na szyję i móc swobodnie, bez użycia rąk nagrywać. Zabieram go i zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie w plenerze. <laughs> A tam na serio jakiś żołnierz był z plecakiem. Tam w tych krzakach, tam u góry, chodził po tych...
No, bo on się pytał. On tam poszedł gościa takiego, to takim terrorystą tam przyjechał z takim psem jeszcze.
No, jeszcze z psem.
I się pyta, jak tam dojść do góry? On pokazał, że tą starą drogą. Tam do góry strzelają.
No właśnie tam gdzieś tu. Nic, ja tam nie chciałam iść, jeszcze by mnie rozstrzelali.
Tam też na sankach tu byli, nie? Co was ciągłe?
Nie.
Oliwię ciągłe.
A to tu było? To jak był śnieg, to inaczej wyglądało.
To mogę iść.
A to gdzieżeś zjeżdżał na tym snowboardzie tutaj? Tu, że zjeżdżałeś i tak, i tutaj i tak skakaliście z tego?
No. Ja sam tu przyjeżdżałem. Ja skakałem tak, że z tego leciałem tam i lądowałem tam w tym wąwozie. Tylko się obracałem w powietrzu. I później jechałem tam na wąwozem tam na dół.
O masakra.
A najbardziej skakałem tam wyżej jak się tam jest najwyższe.
Żebym się bała, że się połamie.
No raz tu przyjechałem i takie słonko było. Tak zjeżdżam, tej pierwszej, nie? Tam jest wyżej koło nadajnika jeszcze tam.
No.
I tak skaczę, a ona była taka tak dwa razy to. Prawie.
Aha. Tam widać zamek za krzakami. Za drzewami.
Tu mi się ta polna droga kojarzy z dzieciństwem. Jak mieszkałam na wsi, to też były takie właśnie polne drogi, gdzieś daleko domki. Podobnie. I to słoneczko takie, właśnie to mi się z wiosną kojarzy. Jak się na bazie gdzieś szło. Tylko trochę zimniej jest. Ale słońce daje.
Słońce wyszło specjalnie dla mnie.
No, dla mnie też. <laughs>
Jak usiadłam i to zaczęłam malować mordkę. Tak zobaczyłam, że nagle się tak rozjaśnia na zewnątrz.
No ja też nagle patrzę na to słońce. O, tu patrz jak fajnie, w dół.
A to są domki.
I te domki.
Badanie wzroku. To jest chyba znak dla mnie, że muszę iść do okulisty.
<laughs> No. To jest, no, dokładnie.
Czy ja
Domki z badania wzroku.
zdecydowanie
Już ostatnio miałam powiedzieć, żebyś szła, bo dawno nie byłaś. Tam jak w górach. Co, zimno ci? No bo mówię, jak słońce zaszło, to jest lodowaty wiatr. A ty co, gimnastykę mu robisz? Chodźmy. Gimnastykę mu robisz? To chodźmy, bo tu naprawdę teraz się zrobiło zimno. Jak wychodziliśmy z domu, to jak wiosna, a tutaj się zrobiło tak zimno. To też wiesz, przecież ja mam czapkę i szalik na szczęście.
porozmawiać się nie da.
No to rozmawiaj, dobra, wyciszę tu.
Tak?
Wyciszę tu i już dam muzykę na samym końcu.
To mówię tak.
Bo przecież już się męczę, to już nie chcę, żeby mojego dyszenia było słychać.
No i my już jesteśmy w domu, zaszło słoneczko i zrobiło się bardzo zimno, więc już nie było tak przyjemnie spacerować. Jeżeli idzie o ten uchwyt, to na razie ciężko mi jest go ocenić, bo jestem taką fajtłapą, że muszę 2/3 materiału wywalić w kosz, gdyż ustawiając to i chcąc poprawić za wszelką cenę, bo w pewnym momencie się zorientowałam, że bardziej widać drogę, to co mamy pod nogami, niż to co mamy w koło, czyli piękny wiejski krajobraz. I chciałam sobie poprawić, po prostu podnieść to do góry. Gdzieś przycisnęłam to, co się przełącza kamerę z tylnej na przednią i nie zauważyłam tego. I około 10 minut materiału to był mój szalik. Tak, bo nagrywałam przednią kamerą, a nie tylnią. Więc to wszystko pójdzie w kosz. Nieważne, co tam mówiliśmy i w ogóle, no bo widać tylko mój szalik i to bardzo z bliska.
Druga sprawa. Z tym uchwytem trzeba uważać i najlepiej sobie wcześniej przetestować przy danym ułożeniu telefonu, jak to wygląda, czy faktycznie ta widoczność będzie dobra, ponieważ na początku bardziej mi niebo nagrało, później jak przesunęłam bardziej w dół, lekko się pochyliłam wychodząc pod górę, nie zauważyłam, że wtedy nagrywa mi się bardziej to, co mam pod nogami właśnie, czyli droga. A chyba nie o to chodzi, żebyście cały czas oglądali drogę, jaką mamy przed sobą, polną, błotnistą i tak dalej. Tylko pewnie byście chcieli bardziej zobaczyć to, co mamy wokół, nasze tereny, tam gdzie lubimy sobie spacerować. Miejsce było urocze, położone bardzo wysoko, tak więc i powietrze było dużo lepsze niż my tutaj mamy w mieście. No ale niestety przez swoje niedopatrzenie sporą część materiału będę musiała zniszczyć. I pewnie jeszcze kiedyś nagram i mam nadzieję, że mi to pójdzie dużo lepiej, bo ogólnie z uchwytu jestem zadowolona. Bo naprawdę możecie mieć w rękach coś tam trzymać, jeść, co tam chcecie, pokazywać i nie trzeba tego telefonu, tego kijka nosić w ręce. Zwłaszcza, że różne są warunki, czasem się gdzieś pod górę wychodzi, czasem jest zimno. Więc myślę, że to jest dobra rzecz, ale bardziej mi się to przyda do nagrywania domowego, na przykład do nagrywania takiego vloga, za którego już dawno temu się miałam zabrać, czyli że właśnie sobie ten telefon tutaj powieszę i Wy będziecie mogli zobaczyć mój dzień, kawałek z mojego życia, tak jakby moimi oczami. Bardzo mi się podobają takie filmy, one często są na zagranicznych YouTubach. Na pewno będę testowała ten uchwyt w domu podczas nagrywania kulinarnych filmów, bo myślę, że on jest głównie do tego przeznaczony. Fajnie jest zawiesić na szyi i wszystko widać na blacie czy na stole, co macie przed sobą. Oprócz tego on też tworzy taki jakby stojak. No widzicie, wszystko się stabilnie trzyma. Nie mogę teraz przypiąć telefonu, bo właśnie nim nagrywam. Ale uwierzcie mi, że jakbyście chcieli tak coś właśnie z takiej niskiej pozycji nagrać, to on bardzo fajnie się trzyma i bez problemu nagra. Tak więc myślę, że te kulinarne filmy z tym uchwytem wyjdą o wiele lepsze. Jednak ja się nie poddam, w plenerze też będę jeszcze nagrywać, tylko po prostu trzeba bardziej uważać. Idziecie pod górę, pochylacie się do przodu, więc wiadomo, że wtedy to też się trochę pochyla i bardziej kamera jest skierowana na to, co macie pod nogami. Tak więc trzeba sobie cały czas ustawiać i uważać, żeby nie przełączyć w tym czasie kamery i nie nagrywać siebie, jakiejś tam części ciała, głównie tutaj pod szyją, to co naprawdę chcecie nagrać. No to jest też, wisi na szyi, także też ten podgląd nie za bardzo widać, nawet jakbyście sobie go nie przysłonili, tak jak to było w moim przypadku szalikiem, to jednak będzie słabo widać, no bo wiecie, ten telefon macie zaraz pod szyją, więc tak trochę ciężko cały czas cofać brodę i patrzeć, co tam się dzieje. Jednak dla chcącego nic trudnego. Jedyną dla mnie wadą jest to, że to się ciężko przesuwa. Widzicie, jedną ręką, jednym palcem nie jestem w stanie tego, choćbym nie wiem jak chciała, o, przesunąć. To trzeba trochę przesunąć. O, przesunęłam sobie to, co nie trzeba i zamknęłam.
I trzeba tu troszeczkę siły użyć, więc mam nadzieję, że to się nie połamie. Przepraszam, że ten spacerek był taki krótki, że tak dużo materiału musiałam wyrzucić. Niestety moja strata. Postaram się poprawić. I do następnego, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!